Edyta Nawrocka, witam Państwa, zapraszam na weekendowy przegląd tygodnia. Budowa obwodnicy ma ruszyć jeszcze w tym roku, a jej koszt to nawet sto osiemdziesiąt milionów złotych. Dokładny termin rozpoczęcia prac zależy od tego, jak szybko zostaną pozyskane środki zewnętrzne na te inwestycje, gdyż, jak podkreśla prezydent Wałbrzycha Roman Szełemej, w budżecie miasta nie ma środków na ten cel.
Projekt budowy obwodnicy Wałbrzycha powstał w latach dziewięćdziesiątych, jednak kolejnym władzom miasta nie udało się sfinalizować budowy. Prezydent Roman Szełemej obiecuje, że tym razem będzie inaczej.
Konsekwentnie składałem tylko te obietnice, które dotrzymywałem. Konsekwentnie twierdziłem, że odszkodowanie nie może być zapłacone z pieniędzy budżetu miasta, mimo ogromnej presji słusznej mieszkańców, generalnej dyrekcji, mediów. I efekt jest taki, że cel swój osiągnęliśmy. Również dzisiaj powtarzam, że i deklaruję, że ta obwodnica zostanie zbudowana. Zostanie zbudowana w najwcześniejszym możliwym terminie, ale jeszcze raz podkreślam, tylko ze środków zewnętrznych spoza budżetu miasta.
Jednym z pierwszych etapów budowy obwodnicy było wyburzenie części budynków, co wiązało się z odszkodowaniami dla mieszkańców.
Generalna dyrekcja nie podzielała tego mojego i naszego tutaj poglądu, choćby w sprawie odszkodowań. Ten proces dochodzenia do naszych racji czasami wymaga aż decyzji sądu. Żałujemy, ale w końcu cieszymy się z tego, że odszkodowania mieszkańcy wszyscy, podmioty gospodarcze dostali.
Budowa obwodnicy będzie kosztowała nawet sto osiemdziesiąt milionów złotych. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, prace ruszą jeszcze w tym roku.
Bardzo cenię sobie obecnie bardziej życzliwe podejście do finansowania tej inwestycji ze strony Generalnej Dyrekcji i ze strony również marszałka województwa, dlatego że jesteśmy, wydaje się, dość blisko dla określenia, jaką część środków pozyskamy z pieniędzy unijnych, jaką część środków pozyskamy z pieniędzy marszałka I kto będzie faktycznie realizował tą inwestycję.
W najbliższym czasie odbędą się kolejne spotkania, które pozwolą ustalić zakres poszczególnych źródeł finansowania tej inwestycji. Dopiero gdy uda się ustalić dokładny kształt całego budżetu, będzie mógł zostać ogłoszony przetarg.
Wydaje mi się, że jesteśmy poza tym punktem krytycznym i ta obwodnica powinna zacząć być realizowana, budowana. My, mam nadzieję, że jeszcze w tym roku, a jeśli procedury przetargowe na to nie pozwolą, to najdalej w początkach przyszłego roku.
Projekt będzie nieco odbiegał od pierwotnej koncepcji. Jest to związane przede wszystkim z tym, że od lat dziewięćdziesiątych uległy zmianie miejsca w Wałbrzychu, gdzie ruch jest szczególnie intensywny.
Pewne oszczędności mogą być dokonane, głównie jeśli chodzi o przekrój, przekrój drogi. Dzisiaj w obszarze węzłów czy w obszarze ronda, na przykład Tesco, węzła przy ulicy Reja czy przy ulicy Żeromskiego, zmian dokonać nie można, bo to są jednorodne konstrukcje inżynierskie. Ale na przykład dzisiaj większość ekspertów uważa, że tworzenie drogi dwupasmowej w istocie betonowej konstrukcji, bo to jest przecież na zboczu góry, nie ma uzasadnienia. Nie ma takiego potoku pasażerów, potoku samochodów, pojazdów, który by tego wymagał.
Modyfikacje w koncepcji budowy obwodnicy mają służyć przede wszystkim obniżeniu kosztów budowy całości. Im będzie on niższy, tym szybciej uda się dokończyć budowę obwodnicy.
Budowa centrum przesiadkowego z niewielką galerią handlową przy ulicy Ludowej staje się coraz bardziej realna. Obecnie trwa ustalanie ostatecznego kształtu obiektu na bazie przygotowanej koncepcji.
Jeszcze kilka lat temu mówiło się o budowie dużego centrum handlowego Magnolia na obszarze między ulicami Ludową i Wysockiego. W międzyczasie powstała Galeria Wiktoria i najwyraźniej inwestor Magnolii stwierdził, że nie ma miejsca na drugie duże centrum handlowe w okolicach Śródmieścia Wałbrzycha. Władze miasta mają jednak konkretny plan zagospodarowania tego terenu we współpracy z jego właścicielem i spółką P K P P L K.
Tam będzie przystanek, czyli mały dworzec, tam będzie mała galeria na około dziesięć do dwunastu tysięcy metrów kwadratowych. Centrum usługowo-sklepowe, tak bym powiedział, czyli coś, co będzie jedną czwartą tego, co było w założeniu galerią na około czterdzieści tysięcy metrów kwadratowych. To powinno być bardzo przyjemne miejsce z przestrzenią centralną. No i przestrzeń parkingowo-przystankowa, która będzie służyła transportowi autobusowemu i samochodowemu, zarówno lokalnemu, jak i międzymiastowemu.
Ten obiekt wypełni lukę, która powstała po likwidacji P K S u. Dodatkowo bliskość starej kopalni, niewielka stacja P K P i duży parking sprawią, że pojawi się w tym miejscu wielu podróżnych, zatem uzasadnione będzie także stworzenie przestrzeni handlowej. Tym samym zyskają na tym wszystkie zainteresowane strony. Obecnie trwają rozmowy precyzujące wszystkie plany, a P K P jako pierwsze rozpocznie budowę swojej części.
W najbliższych dniach P K P P L K z Wrocławia ukończy proces przygotowywania i wykonywania projektu wykonawczego dworca Wałbrzych Centrum na swojej działce po obu stronach torów przy ulicy Róg Ludowej Wysockiego, niedaleko tego wiaduktu, i złoży wniosek o pozwolenie na budowę do wojewody. Pozwolenie na budowę zostanie wydane na rzecz P K P, myślę, że w maju, tak według wszelkich danych.
Gmina Wałbrzych na budowę swojej części inwestycji planuje pozyskać fundusze z zewnątrz, tak by jak najmniej obciążyć budżet miasta.
Musimy na tą całą konstrukcję, również jeśli chodzi o P K P, szukać finansowania, czy to ze środków Z I T u, czy to ze środków ministerialnych, kolejowych, czy też w ramach innych środków. W tej chwili jest etap, kiedy wiemy, że mamy projekt prawie gotowy. To, to jest podstawą do, do rozpoczęcia szukania źródeł finansowania.
Trwa generalny remont Zakładu Aktywności Zawodowej, gdzie pracę znajdzie sześćdziesiąt pięć osób z orzeczonym znacznym stopniem niepełnosprawności. W zakładzie będzie pracowało także dodatkowe osiemnaście osób, między innymi trenerzy, instruktorzy, asystenci osób niepełnosprawnych i rehabilitanci.
Budynek przy ulicy pierwszego Maja sto dwanaście, gdzie powstaną miejsca pracy, przekazał Fundacji prezydent Wałbrzycha Roman Szełemej. Zgodnie z planami zakład zostanie otwarty pierwszego lipca. Do tego czasu potrwa generalny remont budynku, w tym elewacja zewnętrzna i parking. Fundacja kupi nowoczesne wyposażenie, zostanie także zamontowana winda wewnątrz budynku. Zakład będzie prowadził działalność, w której wykorzystywane będą najnowsze technologie I T. Powstanie dział e-księgowości, ubezpieczeń, dom mediowy, agencja reklamowa oraz call center. Dodatkowo powstanie dział rehabilitacji, z którego będą korzystać tylko pracownicy Z A Z U. Obecnie prowadzona jest rekrutacja przyszłych pracowników zakładu. Punkt rekrutacyjny znajduje się w Powiatowym Urzędzie Pracy. Szczegółowe informacje na temat rekrutacji można znaleźć na stronie w w w kropka zas myślnik wałbrzych kropka org. Pracownikom Z A Z U przysługuje darmowa rehabilitacja od sześćdziesięciu do stu dwudziestu minut dziennie, darmowe dojazdy do pracy, pomoc asystentów osób niepełnosprawnych. W ramach pracy Z A S będą prowadzone darmowe szkolenia zawodowe podnoszące kwalifikacje. W ramach zakładu zostanie utworzony Zakład Funduszy Aktywności, na którym będą składane na przykład zyski wypracowane przez pracowników, w tym na zakup leków, nisko oprocentowane pożyczki zwrotne lub pożyczki bezzwrotne, zakup sprzętu rehabilitacyjnego, dopłaty do czynszów. Zakład będzie wyposażony w nowoczesny sprzęt rehabilitacyjny. Zatrudnionych zostanie trzech rehabilitantów.
Roman Ludwiczuk wygrał z wałbrzyskim magistratem. Były senator ma otrzymać ponad dwadzieścia tysięcy złotych odszkodowania za zwolnienie z pracy w Urzędzie Miejskim w Wałbrzychu.
Roman Ludwiczuk był zastępcą prezydenta Wałbrzycha w latach dwa tysiące drugi do dwa tysiące piątego. Gdy został wybrany senatorem, opuścił wałbrzyski magistrat, by pełnić mandat senatora. Po zakończeniu kadencji w dwa tysiące jedenastym roku stawił się do pracy w Urzędzie Miasta Wałbrzycha i otrzymał wypowiedzenie. Ludwiczuk domagał się w sądzie przywrócenia do pracy, później odszkodowania w wysokości stu siedemdziesięciu tysięcy złotych. Sprawę przegrał zarówno w Sądzie Rejonowym w Wałbrzychu, jak i w Sądzie Okręgowym w Świdnicy. Natomiast Sąd Najwyższy uznał, że tryb jego zwolnienia był niezgodny z przepisami. Wskazał błędy poprzednich orzeczeń i nakazał ponowne rozpatrzenie sprawy. Sąd Okręgowy w Świdnicy tym razem uznał, że forma zwolnienia była niezgodna z obowiązującymi przepisami prawa pracy i nakazał Urzędowi Miejskiemu w Wałbrzychu wypłatę Romanowi Ludwiczukowi odszkodowania, nieco ponad dwadzieścia tysięcy złotych.
Na chwilę obecną nie będziemy szeroko komentować tej sprawy. Potwierdzamy jedynie, że rzeczywiście w dniu dziewiątego marca na rozprawie sąd zasądził rekompensatę dla pana Romana Ludwiczuka w wysokości dwudziestu tysięcy złotych, ale czekamy na uzasadnienie tego wyroku i od tego będą zależały dalsze kroki gminy Wałbrzych w tej sprawie.
Roman Ludwiczuk sprawy nie komentuje. Nie wiadomo zatem, czy obie strony odwołają się od wyroku.
Kampania wyborcza w pełni. Do Wałbrzycha przyjechał Bronkobus, niestety bez prezydenta Bronisława Komorowskiego. Sam prezydent prawdopodobnie przyjedzie do Wałbrzycha w maju na Festiwal Kwiatów i Sztuki w Zamku Książ.
W Wałbrzychu powstał pierwszy na Dolnym Śląsku Komitet Honorowy Poparcia kandydata na prezydenta Bronisława Komorowskiego. Jego przewodniczącym został prezydent Wałbrzycha Roman Szełemej, który znalazł się w gronie dwudziestu dziewięciu prezydentów największych miast Polski popierających kandydaturę urzędującego prezydenta. Przyjazd Bronkobusu był okazją do zbierania podpisów poparcia dla prezydenta Bronisława Komorowskiego, który do dwudziestego szóstego marca musi zebrać wymagane sto tysięcy podpisów, by kandydować. Sami Wałbrzyszanie byli jednak trochę rozczarowani tym, że Bronkobus przyjechał bez prezydenta Bronisława Komorowskiego.
Jak bez, to raczej tak. <laughs> Naszego prezydenta to widujemy, nie? Ale tutaj to faktycznie. Tak właśnie się przyszłem zobaczyć, czy, czy faktycznie, czy będzie, nie? No jak nie będzie, no to no niestety, no, chciałby się zobaczyć.
Trudno. Widocznie coś innego go zatrzymało.
W telewizji widzimy, na bieżąco oglądamy.
Także podpisałyśmy.
Podpisałyśmy, także będziemy za.
Honorowy Komitet Poparcia Bronisława Komorowskiego z aglomeracji wałbrzyskiej tworzą reprezentanci różnych środowisk politycznych, kulturalnych, naukowych, sportowych, społecznych i biznesowych. Są wśród nich między innymi Oksana Cita, Krzysztof Urbański, Robert Wróbel, Anna Żabska, Marek Fedoruk, Mariusz Gawlik, Wanda Radłowska, Zbigniew Prażmowski, Danuta Marosz, Janusz Gąsiorowski, Roman Głód i Henryk Gołębiewski. Wybory prezydenckie już dziesiątego maja, jeśli dojdzie do drugiej tury, odbędzie się ona dwa tygodnie później.
Średnio dwadzieścia razy na dobę interweniowała straż pożarna w ciągu ostatnich kilku dni na terenie powiatu wałbrzyskiego w związku z wypalaniem traw. Przyczyną pożarów jest najczęściej ludzka bezmyślność.
Początek wiosny to czas wzmożonej pracy strażaków. Na terenie powiatu wałbrzyskiego coraz częściej dochodzi do wypalania traw, mówi rzecznik Wałbrzyskiej Straży Pożarnej Paweł Kaliński.
Koniec lutego i początek marca, wzmożona ilość pożarów związanych z suchymi trawami na terenie powiatu wałbrzyskiego. Ostatni okres tutaj sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek, no dużo zdarzeń związanych z tym pożarami suchych traw. Odnotowaliśmy tutaj średnio około dwudziestu takich zdarzeń na dobę na terenie całego powiatu. I tutaj siły i środki zaangażowane nie tylko Państwowej Straży Pożarnej, ale również i wszystkie ochotnicze straże pożarne, które tutaj funkcjonują na terenie powiatu wałbrzyskiego, uczestniczyły w gaszeniu tych pożarów suchych traw.
Przyczyny wypalania traw są różne. Jeszcze do niedawna wielu rolników było przekonanych, że przyspiesza to wzrost roślin. Jednak wysokie kary za wypalanie traw ukróciły proceder. W tej chwili najczęstszą przyczyną wypalania traw jest celowe działanie przypadkowych osób, które chcą wyrządzić szkodę lub nieumyślne zaprószenie ognia, który rozprzestrzenia się bardzo szybko, gdy tylko trafi na podatny grunt.
I tutaj to jest niepokojące, że dochodzi do tych pożarów, ale że to jest wywoływane celowo i również sytuacje związane z nieumyślnym zaproszeniem takiego ognia, ale w mniejszej skali. Natomiast należy podkreślić, że tutaj już sama świadomość osób, które uprawiają ziemię, czyli rolnicy, jest taka, że nie wywołują tych pożarów traw albo jest to marginalne zjawisko.
Jak podkreśla rzecznik Wałbrzyskiej Straży Pożarnej Paweł Kaliński, podpalenia traw przynoszą jedynie negatywne skutki. Ogień, gdy już zacznie się rozprzestrzeniać, niszczy wszystko, co spotka na swojej drodze.
Nie ma tutaj pozytywnego aspektu, jeżeli chodzi o pożar trawy. Ogień jako sam żywioł niszczy wszystko, napotykając na swojej drodze zarówno rośliny, jak i zwierzęta, i to tylko i wyłącznie działa negatywnie. Również dym powstający w wyniku spalania suchej trawy jest czynnikiem szkodliwym dla środowiska, jak i dla roślin i osób, a również i zwierząt.
Skutki podpaleń traw są katastrofalne przede wszystkim dla środowiska. Część podpaleń traw kończy się śmiercią głównie osób, które usiłowały gasić pożar na własną rękę.
Niestety statystyki pokazują, że w skali kraju tutaj co roku odnotowane są wypadki śmiertelne związane z pożarami suchych traw. Rok temu na terenie powiatu wałbrzyskiego również mieliśmy niestety taką sytuację, gdzie w miejscowości Głuszyca mężczyzna, który próbował gasić pożar suchej trawy, no niestety ten pożar był dla niego już ostatnią sytuacją, ponieważ stał się dla niego pułapką i w wyniku tego pożaru poniósł śmierć.
Jak podkreśla Kaliński, wiele pożarów traw to wynik ludzkiej złośliwości, a ugaszenie takiego pożaru wymaga dużego zaangażowania strażaków. Tereny są często trudno dostępne, ogień szybko się rozprzestrzenia, więc ugaszenie takiego pożaru zabiera strażakom sporo czasu. Gdy w tym samym czasie w innym miejscu dojdzie do zagrożenia, wóz strażacki może nie dojechać na czas.
Fala kradzieży w powiecie wałbrzyskim. Złodzieje coraz częściej włamują się do pomieszczeń gospodarczych. Idzie wiosna, więc łupem włamywaczy często padają rowery.
Zatrzymano dwudziestoletniego wałbrzyszanina, który włamał się do warsztatu samochodowego, skąd ukradł różnego rodzaju sprzęt i narzędzia wartości blisko dwudziestu tysięcy złotych. Wcześniej włamał się także do pomieszczenia gospodarczego, do czego przyznał się podczas przesłuchania. Mówi rzecznik wałbrzyskiej policji Joanna Żygłowicz.
Funkcjonariusze z Komisariatu Policji jeden w Wałbrzychu zatrzymali dwudziestolatka, który włamał się do warsztatu samochodowego, z którego skradł różnego rodzaju narzędzia oraz sprzęt. Właściciel wartość straconego mienia oszacował na kwotę około dwudziestu tysięcy złotych. Po zatrzymaniu podczas przesłuchania mężczyzna, mężczyźnie udowodniono również włamanie do pomieszczenia gospodarczego, z którego zginął rower, motocykl oraz elektronarzędzia. Wartość tego mienia to blisko dwa i pół tysiąca złotych. Mężczyzna ten usłyszał zarzuty kradzieży z włamaniem, za co grozi kara do dziesięciu lat pozbawienia wolności. Policjanci w konsekwencji również zatrzymali pasera, mężczyzna w wieku trzydziestu dwóch lat, u którego, jak się okazało, odnaleziono część skra- skradzionego mienia. Odzyskane mienie przekazano do rąk właściciela. Paserowi grozi trzy lata więzienia.
Do kolejnej kradzieży doszło w Boguszowie-Gorcach. dwudziestoczterolatek włamał się do pomieszczenia gospodarczego i ukradł stamtąd elektronarzędzia warte blisko dziewięćset złotych. To nie pierwsza taka kradzież z włamaniem tego mężczyzny. Jak się okazało, był poszukiwany i miał do odbycia karę więzienia za podobne przestępstwa. Wałbrzyscy policjanci zatrzymali również mężczyznę, który włamał się do ośmiu skrzynek znajdujących się na korytarzach budynków mieszkalnych. Straty na szkodę wspólnot mieszkaniowych wyniosły blisko dziewięć tysięcy złotych. Pieniądze, które uzyskał ze sprzedaży transformatorów, były dla niego dodatkowym źródłem dochodu.
Policjanci z komisariatu drugiego w Wałbrzychu zatrzymali dwudziestodziewięcioletniego mężczyznę, mieszkańca Wałbrzycha, który, jak się okazało, włamywał się do skrzynek elektrycznych. Z tych skrzynek kradł transformatory, z których następnie odzyskiwał miedź. Tą miedź sprzedawał w punktach skupu złomu. Mężczyzna usłyszał zarzuty kradzieży z włamaniem, za co grozi mu teraz do dziesięciu lat więzienia.
Wałbrzyska policja zaleca dobre zabezpieczenie pomieszczeń gospodarczych, w których trzymamy cenne przedmioty.
Rozpoczął się już okres cieplejszy, prawie zbliża się wiosna, w związku z czym policja zwraca się z prośbą o zwracanie uwagi, szczególnej uwagi na rowery, które no, są dość łakomym kąskiem dla złodziei. Również bardziej zabezpieczajmy nasze pomieszczenia gospodarcze, piwnice, w których właśnie przetrzymujemy te nasze rowery.
Za kradzież z włamaniem kodeks karny przewiduje karę do dziesięciu lat więzienia.
Na terenie Wałbrzycha pojawiła się bardzo rzadko spotykana sowa, uszatka błotna. Wywołało to niemałe poruszenie wśród ornitologów. O pierwszym spotkaniu z tym rzadkim ptakiem opowiada przyrodnik Krzysztof Żarkowski, który wypatrzył ją jako pierwszy.
Sowa, uszatka błotna tak naprawdę, bo tak się ona nazywa prawidłowo, inaczej też błotnica, to jest skrajnie rzadki gatunek sowy, trzeba powiedzieć, w naszym kraju. Niewiele znajduje się gniazd, mówię o terenie całego kraju. Tym razem udało mi się, poruszając w okolicy strefy, wałbrzyskiej strefy ekonomicznej, tego ptaka zauważyć. Chwilę potem, bo akurat miałem sprzęt fotograficzny, udało mi się ją sfotografować w sposób taki, powiem, incydentalny, bo nie wiedziałem, że ptaka oczywiście spotkam. Udało się to, udokumentowałem tę obserwację. Jest to wyjątkowa o tyle obserwacja, że w Wałbrzychu nikt nigdy w historii obserwowania sów nie zauważył tego gatunku. Więc uznaję, że to jest pierwsza obserwacja przy Wałbrzychu i to jest jej sensacyjność.
Wałbrzych był tylko przystankiem dla ptaka, który wraca z ciepłego południa po okresie zimowania i zmierza w północne rejony Europy.
Dla obserwatorów jest to, jest to taki trochę rarytas, może nie skala taka wielka, ale, ale jest to, jest to ciekawostkowe o tyle, że spowodowało to przyjazdy ornitologów, którzy chcieli ptaka przynajmniej zobaczyć, sfotografować oczywiście też. Jednemu się udało, natomiast były trzy ekipy z Polski i to nawet z daleka, które koniecznie chciały zobaczyć akurat uszatkę błotną. Nie udało się, mimo, mimo usilnych starań i, i przeczesywania terenu nie udało się. Jest to typowe, to jest tak zwany twitch ornitologiczny, czyli bywanie w tych miejscach, gdzie ptaki wybranego gatunku można zobaczyć. Często, często przyjeżdżają nawet ornitolodzy, obserwatorzy z bardzo, bardzo daleka, nawet z zagranicy.
Blisko sto dwadzieścia szkół i przedszkoli zostało zaproszonych do konkursu Wodny Świat Wałbrzycha, którego organizatorem są Wałbrzyskie Wodociągi. W publicznej szkole podstawowej numer dwa odbył się pierwszy etap konkursu.
Do pierwszego etapu konkursu zgłosiło się ponad pięćdziesiąt szkół. Uczniowie mogli sprawdzić swoją wiedzę między innymi na temat wody, jej pochodzenia, znaczenia i roli w przyrodzie. Organizatorzy wyróżnili pięć kategorii wiekowych: przedszkola klasy jeden trzy, szkół podstawowych, klasy cztery sześć, szkół podstawowych, gimnazja oraz szkoły ponadgimnazjalne. W każdej kategorii uczestnicy mogą zdobyć cenne nagrody dla siebie i punkty dla swojej szkoły lub przedszkola. Placówka, której uczniowie zbiorą najwięcej punktów, otrzyma nagrodę rzeczową wartości sześciu tysięcy złotych.
Bardzo się cieszymy, że na pierwszy etap zgłosiło się ponad pięćdziesiąt szkół. To jest wielokrotnie więcej aniżeli dotychczas. Zachęcamy kolejne, bo sto dwadzieścia placówek zaprosiliśmy z terenu naszego działania. Jest jeszcze szansa w kolejnych dwóch etapach zdobyć punkty. Ja przypomnę, że nagrody są cenne, indywidualne dla dzieci oraz rzeczowe Dla szkół, które wygrają, pierwsze miejsce to sześć tysięcy złotych, nagroda o wartości sześciu tysięcy złotych. Także zachęcam gorąco i do obchodów Światowego Dnia Wody, ale przede wszystkim do udziału w konkursie.
Chcemy pokazać innym, jak ważna jest woda, woda dla ludzi, życia wszystkich organizmów.
dwudziestego marca w ramach miejskich obchodów Światowego Dnia Wody odbędzie się podsumowanie pierwszego etapu Wiedza i rozdanie nagród.
Przypomnę, że ten dzień jest ustanowiony z inicjatywy Organizacji Narodów Zjednoczonych po to, żeby zwrócić uwagę opinii publicznej na cały czas potężny i wstydliwy problem dotyczący trudności dostępu do wody zdatnej do picia. Krótko mówiąc, nie wszyscy ludzie, którzy żyją na świecie, mają tej wody pod dostatkiem. Szacuje się, że około jednego miliarda i stu milionów ludzi tego dostępu nie mają.
Organizatorzy zapraszają również do udziału w kolejnych dwóch etapach konkursu. Najbliższy zatytułowany Kreatywność już w kwietniu. W tym etapie uczniowie będą mogli wykazać się swoimi zdolnościami manualnymi i umiejętnościami kreatywnego myślenia.
Warto poświęcić chwilę wolnego czasu, żeby poczytać i dowiedzieć się nowych, ciekawych rzeczy.
Finał konkursu Wodny Świat Wałbrzycha oraz jego ostatni etap Talent będą miały miejsce dwunastego czerwca w Akwazdroju. Uczniowie będą mieli za zadanie podczas występu przed publicznością zaprezentować jeden z wybranych tematów. Dobra woda z kranu, temat przewodni konkursu albo Woda dla życia, hasło kończące się w dwa tysiące piętnastym roku Międzynarodowej Dekady organizowanej przez O N Z. Przypominamy, szczegółowe informacje dotyczące konkursu Wodny Świat Wałbrzycha znajduje się na stronie internetowej w w w kropka w p w i k oraz na fanpage'u Dobra Woda z Kranu.
Fundusz Regionu Wałbrzyskiego udzielił już pożyczek na łączną kwotę ponad miliona złotych. Z myślą o młodych przedsiębiorcach powstają także nowe inicjatywy, szkolenia dla przedsiębiorców i konkurs na najlepszy biznesplan.
W ramach programu Pierwszy Biznes Wsparcie w starcie studenci, absolwenci i osoby bezrobotne mogą otrzymać do siedemdziesięciu ośmiu tysięcy złotych nisko oprocentowanej pożyczki. Zmniejszyło się oprocentowanie z pięćdziesięciu sześciu setnych procenta do czterdziestu czterech setnych. O pożyczkę na utworzenie nowych miejsc pracy mogą ubiegać się także funkcjonujący już na rynku przedsiębiorcy. Maksymalna kwota takiej pożyczki to dwadzieścia trzy tysiące złotych, mówi prezes Funduszu Regionu Wałbrzyskiego Robert Jagła.
Na dzień dzisiejszy dwadzieścia, dwadzieścia firm, nowych firm, które powstały. Branże są różne. Od młodych lekarzy, poprzez salony fryzjerskie, salony kosmetyczne, poprzez różne działalności gospodarcze. Są to pieniądze inwestyc-, inwestycyjne, więc przedsiębiorcy inwestują w rozwój swojej firmy te pieniądze. I są to fotografowie również. Także jest wiele różnych dziedzin biznesu.
Fundusz Regionu Wałbrzyskiego ogłasza również konkurs na najlepszy biznesplan. Aby wziąć w nim udział, wystarczy stworzyć biznesplan swojej wymarzonej działalności i złożyć go w siedzibie F R W do dwudziestego siódmego marca. Im więcej kreatywności i pasji, tym większe szanse na wygraną. Oczywiście biznesplan musi spełniać także podstawowe założenia ekonomiczno-finansowe. Do wygrania są czeki o wartości dwóch i pół tysiąca za pierwsze miejsce, tysiąca pięciuset złotych za drugie miejsce i tysiąca złotych za miejsce trzecie.
Konkurs skierowany jest do absolwentów szkół średnich, zawodowych oraz wyższych, którzy w okresie ostatnich czterech lat ukończyli szkołę, do studentów oraz do osób bezrobotnych zarejestrowanych w Urzędzie Pracy. Udział w konkursie należy zgłosić do trzynastego marca, odsyłając wypełniony formularz zgłoszeniowy na adres poczty elektronicznej promocja małpa f r w kropka p l. Biznesplany konkursowe można składać listownie, kurierem lub osobiście w terminie od szesnastego marca do dwudziestego siódmego w siedzibie organizatora pod adresem ulica Limanowskiego piętnaście.
Rządowy program Wsparcie w starcie, Pierwszy Biznes, jakby spowodował tak w naszych głowach, że warto by pokazać młodym ludziom, że warto próbować własnych sił, nawet, jeszcze, nawet wtedy, kiedy jeszcze nie myślimy o własnym biznesie, ale być może gdzieś tam w naszych umysłach zaczyna coś kiełkować i warto by zorganizować taki, taki konkurs. I stąd pomysł Funduszu Regionu Wałbrzyskiego na to, żeby właśnie spróbować pobudzić młodych przedsiębiorców, tak? Tych, którzy myślą o biznesie, żeby w ramach konkursu właśnie postanowili napisać swój pierwszy biznesplan.
F R W angażuje się także w działalność edukacyjną, organizując bezpłatne, cykliczne szkolenia, które mają pomóc młodym przedsiębiorcom w odnalezieniu się na rynku pracy. Podczas pierwszego spotkania analitycy finansowi spotykają się z młodymi przedsiębiorcami, by uczyć o tym, jak poprawnie skonstruować biznesplan. Wiele wniosków złożonych do F R W nie otrzymało pożyczki właśnie ze względu na to, że załączony biznesplan nie spełniał wymogów. Przedmiotem kolejnych spotkań będzie marketing biznesowy, komunikacja w biznesie, ale także kwestie prawne, finansowe czy podatkowe, bez których nie obejdzie się żaden przedsiębiorca.
Fundusz Regionu Wałbrzyskiego i portal nasz biznes dwadzieścia cztery kropka p l to organizatorzy Dolnośląskiego Plebiscytu Gospodarczego Gwiazdy Biznesu, który odbędzie się siedemnastego kwietnia w Starej Kopalni. Przedsiębiorcy zostaną wyróżnieni w siedmiu kategoriach.
Rywalizacja odbędzie się w takich kategoriach jak mikrofirma, mała firma, średnia firma, biznes odpowiedzialny społecznie, samorząd przyjazny biznesowi, pierwszy biznes i osobowość. Zgłoszenia we wszystkich kategoriach, prócz ostatniej, przyjmowane są bezpłatnie od samych przedsiębiorców do trzeciego kwietnia. Kandydaci będą oceniani pod względem sytuacji finansowej firmy, realizowanych inwestycji, podejmowanych działań rozwojowych, rozpoznawalności marki i stopnia, w jakim dane przedsiębiorstwo realizuje społeczną odpowiedzialność biznesu, w tym działania na rzecz wspierania społeczności lokalnej oraz ochrony środowiska. Wyboru wszystkich laureatów dokona na bazie zgłoszeń specjalnie w tym celu powołana kapituła złożona z przedstawicieli firm i instytucji. Jedynie do ostatniej kategorii osobowość przedsiębiorcy nie mogą sami zgłaszać swoich kandydatur. Wyróżnienie otrzyma przedsiębiorca nominowany przez kapitułę, mówi prezes F R W Robert Jagła.
Plebiscyt Gospodarczy Gwiazdy Biznesu to pomysł Funduszu Regionu Wałbrzyskiego na to, aby promować ideę mikro, małych i średnich przedsiębiorstw, ale również wyróżniać te przedsiębiorstw, te, te przedsiębiorstwa właśnie w taki sposób, e, odznaczając, wręczając statuetkę Gwiazdy Biznesu. Zależy na tym, żeby dolnośląscy przedsiębiorcy widzieli, że oprócz tego, że wspieramy W ich, ich, w ich działaniu również pokazujemy i doceniamy ich, ich pracę.
Dolnośląski plebiscyt gospodarczy Gwiazdy Biznesu zostanie zorganizowany po raz pierwszy. Laureaci otrzymają statuetki wykonane przez Dorotę Dziekiewicz-Pilich, artystkę, która jest autorką projektu statuetki między innymi Fryderyka. Podczas gali finałowej zostanie także rozstrzygnięty konkurs Funduszu Regionu Wałbrzyskiego na najlepszy biznesplan. Patronat honorowy nad galą objął minister gospodarki, marszałek województwa dolnośląskiego, wojewoda dolnośląski oraz prezydent Wałbrzycha Roman Szełemej.
Był to przegląd najciekawszych informacji ostatniego tygodnia. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia w poniedziałkowym serwisie informacyjnym o godzinie szesnastej piętnaście.
Prezenterkę uczesał salon fryzjerski René, Wałbrzych, Piłsudskiego pięćdziesiąt. Nasze serwisy informacyjne i program Gość Dnia również w internecie w w w kropka t v wałbrzych kropka p l. Więcej informacji znajdziesz też na portalu wałbrzych dwadzieścia cztery kropka com.